Witajcie. Nazywam się Jolanta Man. Jestem lekarzem rehabilitacji medycznej i instruktorką jogi twarzy. E, przyjmuję właśnie dzieci w poradni rehabilitacyjnej e, i wydaje mi się, że chyba jeszcze <laughs> nie dość wyraźnie powiedziałam, że e, i chciałabym, żeby to poszło w świat, że sylwetka dziecka, tak samo jak i dorosłego, zależy od jego kondycji psychicznej. Jeżeli dziecko wyrasta w takiej kochającej atmosferze, to ma tą sylwetkę ładniejszą, taką bardziej otwartą, nie boi się prezentować swoich umiejętności. Jeżeli dziecko jest wychowywane tak bardziej restrykcyjnie, no to wtedy trafiając w nowe warunki, którymi jest poradnia, ocena lekarza kolejnej osoby, będzie się prezentowała też taką sylwetkę bardziej przestraszoną, bo ona nie wie, czego może się spodziewać tak w danych warunkach, więc jakby to, co ma normalnie, będzie się jeszcze bardziej nasilać, więc będzie się kulić, chować i ta sylwetka będzie się pokazywała no, gorsza niż jest nawet normalnie. Może się też pokazywać z niestabilną, niestabilnym staniu na jednej nodze, niestabilna miednica w próbach takich, gdzie badamy stabilność miednicy. To zależy od stanu psychicznego dziecka. Czasami te sylwetki są lepsze w domu, gorsze, gorsze w poradniach, tak? I najważniejsza jest tutaj opinia rodziców. Jeżeli rodzice uważają, że odpowiednio dbali przez całe życie dziecka o jego i że oni w zasadzie tutaj nic nie widzą, to to jest najważniejsze. My lekarze naprawdę widzimy dzieci w takich niesprzyjających warunkach, gdzie te dzieci naprawdę nam się prezentują czasami gorzej niż, powiedziałabym, że częściej gorzej niż w domu. Musimy wiedzieć, że nie tylko rodzice jakby wychowują swoje dzieci, czyli wpływają na ich sylwetki, tak. Następną sytuacją, która, czy, czy częścią życia każdego człowieka jest wejście do szkoły, do systemów, gdzie znowu musimy się dostosować do pewnych reguł i to słowo musimy jest <laughs> tutaj bardzo adekwatne, ponieważ musimy się dostosować do pewnych reguł, co naszemu ciału, czyli naszej sylwetce podoba się bardziej albo mniej. I są dzieci, które łatwo przystosowują się do systemów i ich sylwetki będą się prezentowały znowu w badaniu lekarskim, czyli w badaniu systemowym, będą się badały lepiej. A są dzieci, które są bardzo wrażliwe jak na działanie systemu i będą po prostu bały się wszystkich działań systemowych, więc badania lekarskiego też. Będą się bały szkoły, będą się bały przedszkola, nie będą umiały się tam dostosować tak do reguł, które, które wymaga system.
I te dzieci będą miały sylwetki też em, gorsze, tak? Em, dobrze, mam nadzieję, że wyraźnie tutaj zaznaczyłam i mam nadzieję, że wyraźnie to wytłumaczyłam, jak, jak, em, że, że sylwetka naszego dziecka, prezencja naszego ciała zależy od, od tego, no jak umiemy się dostosować do warunków, które nam życie stawia. Dorosły też prezentuje pewne zachowania sylwetkowe i to są tak jakby nawyki, które nabyło ciało, przystosowując się najpierw do rodziny, a potem do, a potem do systemu, w którym, w którym no, przyszło mu żyć, tak. Czy my mamy na to jakiś wpływ? Myślę, że tak. Myślę, że olbrzymi, tylko to zależy od świadomości rodziców. Rodzice im bardziej tacy świadomi właśnie tego, że psychika wpływa na naszą sylwetkę, tak, że pewne postawy rodziców warunkują, że dziecko się boi życia albo uważa, że życie jest takie, jakie jest i że to jest normalne. Um, Oglądajcie moje filmiki, ja tam staram się przekazać taką wiedzę troszkę dla rodziców, jak mogą czerpać od dzieci, a nie jakby bardzo tak restrykcyjnie je dostosowywać do, do życia w społeczeństwie. Postaram się wrzucić w komentarzach link do, albo jeszcze w tekście do opisu, link do takiego webinaru, który jest dostępny i na Facebooku, na grupie o dzieciach i na YouTubie, który tak jakby podsumowuje wiedzę o dzieciach i mój zachwyt dla dzieci, dla tego, co możemy odkryć my dla siebie, dorośli w dzieciach. Pozdrawiam Was cieplutko, oglądajcie mój fanpage, zapraszam na YouTube. No i tych, którzy mają ochotę na konsultacje indywidualne, zapraszam do gabinetu lekarskiego. W zakładce usługi fanpage'a są warunki pracy ze mną. Ja uważam, że jeżeli mama ma jakieś kłopoty z dzieckiem, no to należy pracować z mamą. Dopóki dziecko pracuje, mieszka z mamą, mieszka z rodzicami, to no, należy pracować z mamą, jeżeli mama ma problemy z na przykład sylwetką dziecka. Pozdrawiam.